Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maxym, a to będzie już drugi odcinek z World of Tanks i dzisiaj pojedziemy także czołgiem siódmego tieru, a jest to czołg T20, też czołg amerykański, tak jak w wcześniejszym odcinku. I tak, charakteryzuje się on tym, że jest dosyć mały na swoich tierach, porównując z innymi czołgami. Jego prędkość maksymalna to 56 na godzinę. Tak jak normalnie się nim rozpędzam, to właśnie jakoś bardziej do około 50 da się spokojnie rozpędzić. Czołg mam już nawet nieźle rozwinięty. Jak widzicie, brakuje mi tylko jeszcze silnik do odblokowania i już zbieram na Pershinga. No nie mam na nim jakichś dobrych statystyk, a więc, bo dopiero tak naprawdę od kilku bitew mam go z tym lepszym działem, którym już coś mogę zrobić w bitwie, więc tak naprawdę od jakichś 3-4 bitew tym czołgiem gram już jakoś tam bardziej komfortowo. Więc tak jak pewnie możecie się spodziewać, widzimy się. Dobra, jesteśmy już w bitwie. Mapa, na której rozegra się rozgrywka, to Step. Jestem, znaczy top tierem w tej bitwie, ale nie najwyżej jakby na liście. No ale najwyższe tiery to siódma, ja właśnie mam siódmy tier, więc no tak mogę to powiedzieć, tak. No bitwa raczej ciężka, gdyż no są tu isy, KW trójki, T29, więc może być trudno. Fajnie, jakby mnie wrzuciło, żebym był na przykład, były szóste tiery i nawet tam jakieś szóste, znaczy no szóste i piąte i tam kilka siódmych. No ale taka bitwa też może być. Mam nadzieję, że uda mi się coś ugrać, że jakoś tam bitwa mi ta wyjdzie. Bo jak wiecie, ja, znaczy nie wiem, czy wiecie, ja to nagrywam na żywo, nie wybieram sobie jakiś tam bitew. No, więc jeszcze komentując wam wszystko, co się dzieje tutaj w bitwie, nie jest tak łatwo skupić się też na grze. Mam nadzieję, że kiedyś mi to przyjdzie jakiś taki nawyk, że nie będzie mi to już przeszkadzać. Będę potrafił po prostu skupić się na grze oraz Będę mógł dla was komentować. Nie wiem, po co nasi wjechali na kapa, naprawdę tego nie rozumiem, nie ma to większego sensu. To chyba ta PZ-ka, co tam... Nie, to nie... To, tak, PZ-ka jakaś w ogóle. Skąd się wzięły u nas dwa czwarte tiery w drużynie? Ja tego nie rozumiem. Dobra, tutaj podjechałem z KW1S, to jest czołg, który jest naprawdę bardzo dobry, ale podobno mają mu znerfić to działo. Według mnie jest ono trochę zbyt przesadzone, gdyż po 400 damage'u na szóstym tierze według mnie jest to no, o wiele za dużo, no bo ja na siódmym na przykład, no to jest jednak met, ale zadaję po 200 damage'u, a T29 zadaje po 350, czasami wylosuje po 400, więc szósty tier naprawdę po tyle damage'u przesada. Tutaj VK i IS jedzie. Przegrywamy 3 do 0, więc świetnie po prostu. Boże, 5 do 0. Okej. No to będzie świetna bitwa, już czuję po prostu. Oczywiście jeszcze mamy te nieszczęsne PZ-ki. Nie wiem, po co one nam były. No ale są. Dobra, trzeba już tu trochę pojechać tak. Bo trzeba ten wynik odrobić. Okej, za 259 Wisa. Może uda się nadrobić ten wynik. Ma już jest 2 do 5, 3 do 5. Mojego 250 damage'u. Dobra, tam jest VK. I tam chyba widziałem KV-kę. No tak jak mówiłem, bez sensu na początku kapać bazę. Tylko pokazaliśmy przeciwnikom, gdzie jesteśmy, więc po prostu świetne rozwiązanie. Dobra, co tu jest? Wyjedziemy sobie. Proszę, Tiger, odjedź. Dobra, za 240 w KV1S, tam potem VK ma 100, ty już 44 HP, zginęła. Próbuję tutaj jakoś zabić, bo 44 HP ma, no raczej powinien być mój frag, jeśli dobrze wyjadę. No niestety nie mogę opuścić działa szybciej. I uwaga, i jest mój frag. Jeszcze miałem przycinkę, KW1S tutaj ma 190 HP, zginął, ja trochę kontowałem. No nie wiem, naprawdę coś mi teraz lekko ping skacze. Mam jednego fraga, 500 damage'u. Muszę pomóc z tym E25, on ma tam 206 HP, niestety nasz czołg zginął. Ja tutaj rushem szybko na niego jadę, mam go praktycznie na strzał, jeśli dobrze wylosuję. I tu wyjeżdża KW1S. Ja się dingam, dostaję 300 damage'u. Muszę naprawić chyba ładowniczego, bo naprawdę to może być słabo bez niego.
Tak, ten niszczyciel tu stoi. I jest mój frag, drugi frag, 700 damage'u. Boję się tego KV, teraz się cofam. Niestety jeszcze przeciwników jest dużo, T29 do mnie celuje. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę się stokować. Jeszcze Tiger P i niestety ginę. Za bardzo zaryzykowałem tym wyjazdem, nie spodziewałem się po prostu, że będzie tam tyle przeciwników. Zrobiłem te dwa fragi, 700 damage'u. Nie jest to zbyt dobry wynik, skończyłem to trochę słabo, jednak ta bitwa była praktycznie że przegrana, bo na samym początku już było 5-0, więc ciężka była ta bitwa, już trzeba było ryzykować, no i niestety nie wyszło tak, jak miało wyjść. Myślę, że i tak jakiś tam wynik, powiedzmy, że jest w porządku, bo no, bardzo mało tego damage'u zadałem, ale jednak te dwa fragi zrobiłem. Zobaczymy wynik drużynowy. O proszę, trzeci byłem, więc nie jest jeszcze tak źle. Łącznie no straciłem 2000, co mnie raczej nie dziwi. No, przegrana bitwa niestety, dwa fragi, 700 damage'u, trzeci w drużynie. Mam przynajmniej nadzieję, że filmik wam się podobał. No niestety porażka. Nie zawsze się wygrywa, a ja chcę tutaj wam pokazywać większość meczy, które nagrywam, a nie tylko te wygrane. Więc to było na tyle, a wy lajkujcie, subskrybujcie i to by było na tyle. Cześć!